Trzeci dzień po operacji redukcji żołądka. Chciałbym powiedzieć parę słów o lekach, które muszę przyjmować. Tu jest taki lek Proursan, który rozpuszcza kamienie żółciowe, chroni błonę śluzową żołądka i poprawia funkcjonowanie wątroby. Kolejny lek, który trzeba przyjmować, to IPP, który działa osłonowo na żołądek, zapobiega refluksowi wrzodom i hamuje wytwarzanie kwasu w żołądku. Ponieważ żołądek odpowiada też za produkcję wielu witamin, trzeba przyjmować witaminy. Tu jest zalecany Falvit Mama, który ma 11 witamin i 8 składników mineralnych oraz bardzo ważny też lek przeciwzakrzepowy Neoparin, który rozpuszcza już istniejące skrzepy oraz zapobiega powstawaniu nowych. I teraz dosyć ważny lek, lek przeciwzakrzepowy, w takich malutkich strzykaweczkach wypełnionych już lekiem. Wiem, że nie można tego lekceważyć. Jest bardzo cienka igła, a zastrzyk, wierzcie mi, że nie jest bolesny. Praktycznie można go zrobić bez żadnego problemu. I to tak przez kilka tygodni, aż do pełnego wyzdrowienia.